No dobrze, moje myszki kochane, jest sobota, sobota po południu, więc wypadałoby coś Wam znowu pokazać. Plan na dzisiaj jest taki, że jesteśmy sobie w karczmie z dykty u Dudy. Znaczy oczywiście to nie jest karczma, tylko tam taki przystanek. Jesteśmy w miejscowości Friedlos. Za chwilę się przejdę, bo to jest taki przystanek P K P, jakby można <laughs> powiedzieć. Oczywiście nie P K P, tylko tam czegoś tam, Deutsche Bahn. I zobaczymy, jeżeli będą jakieś połączenia, to wsiądziemy w kolejkę i się przejedziemy do Bad Hersfeld, a jak nie, to się przejdziemy tutaj po tym Friedelosie, które, które za każdym razem jak przyjeżdżam, to widzę tabliczkę, że to jest miasteczko z tysiąc siedemset, tysiąc trzysta siedemdziesiątego drugiego roku, więc dość stare, starsze niż ja, więc może coś ciekawego ma do pokazania to miasteczko. I się przejdziemy tutaj po okolicy, a tymczasem jeszcze rozkoszujemy się Dudą. Znaczy nie wiem, czy można się rozkoszować, ale, <laughs> ale, ale mamy taką tutaj niespodziankę. Wiata Duda. Państwo z dykty, wiata z dykty, więc wszystko pasuje. Dobra, oczywiście z tym Dudą to był mały żarcik. Nie ma to nic wspólnego z, z, z tym naszym, już nie powiem kim. Wiata została ufundowana przez dzieci z gimnazjum imienia Konrada Dudy. Konrad Duda, sprawdźcie sobie w Wikipedii, kto to był. Powiem tylko, że to był, był niemiecki filozof i językoznawca. I dzieci tutaj z gimnazjum Friedelos ufundowały taką wiatę, a wiata jest elementem całej tutaj ścieżki rowerowej, która się ciągnie setkami kilometrów przez Hesję. I, no i tutaj taki jest przystanek, tak, że tu można sobie odpocząć i tak dalej. Jesteśmy w miejscowości Friedlos, w miejscowości, no nazwa mówi, Friedlos po niemiecku to jest taki bez, nie mogący zaznać spokoju, czy coś w tym stylu. Zobaczymy, czy ta miejscowość oddaje ducha nazwy. Chociaż nie sądzę, bo tutaj jest tak spokojnie i grzecznie, że no nie wiem, co by tu się musiałoby wydarzyć, żeby mogli mówić Friedlos. No i tak, jesteśmy tutaj na obrzeżach, przejdziemy się kawałek, zobaczymy, co nas tutaj czeka. Miejscowość może jest fajna, bo założona w tysiąc trzysta siedemdziesiątym drugim roku. I tak, za chwilę dalsza część relacji. No więc kochani, jesteśmy w miejscowości Friedlos. Miejscowość, sobie poszukajcie na mapie, leży na środku Niemiec. Nie jest to żaden Berlin, żadne Monachium, żaden Hamburg, żaden Frankfurt. Jest to sobie jedna z wielu z tysięcy miasteczek, wielu tysięcy miasteczek w Niemczech.
Ale jeżeli ktoś by się kiedyś mnie pytał, jak sobie wyobrażam stabilizację, e, bogactwo e, i takie e, spokojne życie, no to właśnie, właśnie tutaj. E, właśnie tutaj tak, przechodząc sobie tutaj przez tą drogę, e, kiedyś jak, nie wiem, jacyś kreatywni z domów mediowych będą chcieli inspiracji, żeby pokazać reklamę ubezpieczeń czy czegoś w tym stylu, stabilizacji, pewności, no to tak to wygląda. Tak to sobie wyobrażam. Spokój, cisza, zadbane domy i trochę nuda, no. <laughs> Nie mam co ukrywać. Jest tu trochę nudno. Jestem jedynym, jedynym spacerowiczem. A oni siedzą po domach albo tam, nie wiem, może zarabiają te swoje tłuste ojra. W każdym razie e, no tak wygląda niemiecka wieś, czy małe miasteczko, no. Różnica? U nas za rok, za chwilę by wyskoczył jakiś tam lokalny działacz kulturalny, który by proponował napitek albo prosiłby o datek na napitek, żeby pokazać walory swojej miejscowości. Tutaj nie ma nikogo. Nie wiem, co oni robią, ale tak to wygląda. No i każda ta wieś, czy to każde to miasteczko niemieckie tak wygląda, że jesteś jedynym lokalnym e, <laughs> działaczem kulturalnym. Wprawdzie ja tutaj jeszcze nie piję i nie, nie, e, nie nagabuję ludzi. No i taka jest różnica. No u nas, u nas zawsze pod sklepem by tam ktoś siedział, jakiś, jakiś lokalny e, przedsiębiorca i by prosił o, o datki. A tutaj nic takiego nie ma. No tutaj, kurczę, nie wiem, co oni robią po tych domach, ale, ale jest spokój, cisza i tak dalej. Więc wszystkich, wszystkich, e, e, którzy szukają inspiracji, czy tam jakiś pracują w agencjach reklamowych i nie mają inspiracji, jak przedstawić ubezpieczenia, reklamy ubezpieczeń, tak to wygląda. Ta, tak wygląda, powinna <laughs> wyglądać reklama ubezpieczeń. Stabilizacja, pewność e, i spokój. O, przyjechał pan na rowerze. I jakiś pan w Audi. I tak sobie tutaj chodzimy i szukamy przygód.
No dobrze, kochani, i sobie idziemy dalej e, w stronę, w stronę góry. E, Szukamy, szukamy przygód, szukamy ludzi. Tymczasem podziwiamy widoczki. No jak zwykle te ich piernikowe chatki, które już znacie z poprzednich filmików e, i które no, są bardzo fajne. No, już nie ukrywam, że, że mi się to bardzo podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się to bardzo podoba. I sobie tak chodzimy przez niemieckie miasteczko, gdzie mieszka tam ze trzy tysiące osób. Gdzie oni wszyscy są, co oni robią? Nie wiem, jakbym krzyczał teraz Heil Hitler, to ciekawe, czy by wyskoczyli. I taka jest różnica właśnie, bo tam, załóżmy w Berlinie, bo w którym też tam byłem, to <coughs> wiadomo, jest dużo, dużo ludzi. A tutaj, o, za chwilę samochód przejedzie. O, sobie przejedzie jakiś samochód. Pójdziemy sobie Kirchweg, takim jakimś zakamarkiem. Zobaczymy, co tam słychać w Kirchwegu. Ale przyznacie, że te budowle, znaczy układ miasteczek jest fajny, bo e, tak jak już w poprzednich tych moich wejściach e, mówiłem, no u nas to jest tak bez ładu, bez składu wszystko zaplanowane. No tutaj, tutaj jednak jakoś to wszystko ładnie wygląda i ładnie się komponuje i oczy nie bolą, jak, jak się chodzi. No u nas jednak zawsze się trafi jakiś rodzynek, co postawi sobie chatę w kolorze pastelowym, żeby go było widać z, ze stacji orbitalnej. O, i tutaj jakiś jest kościół, dojdziemy do kościoła. To jeszcze wam rzucę, jak to wygląda. Agencje reklamowe, możecie się zgłaszać po copyrighty, jak chcecie e, nagrać, mieć jakieś przebitki na reklamę ubezpieczeń. Zapraszam. I tak tym sposobem, moi kochani, doszliśmy do e, kościoła. Kościół ewangelicki, neogotycki, wybudowany w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, znaczy odbudowany w stylu neogotyckim w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. I tak wygląda sobie budowla sakralna na niemieckim, w niemieckim małym miasteczku. Już nie chcę tutaj dodawać, żebyście sobie porównali z naszymi budowlami sakralnymi.
Bo to nie ma sensu. Wszyscy wiemy, jak u nas wygląda. Każdy proboszcz musi być bardziej złoty niż ten ze wsi obok. A tutaj można skromnie, ładnie i gustownie, no bo to, co by nie mówić, no wszystko to ładnie pasuje, no wszystko jest takie zgrane. Zresztą to, co zauważyłem w tych wszystkich tych niemieckich wioseczkach czy miasteczkach, wszystkie te kościoły są w dość podobnym stylu, bo zauważcie, że i u mnie kościół jest, elewacja jest taka na żółto i w tym samym stylu. I tutaj ten kościół też jest tak samo zrobiony. No przed, przed budynkiem, przed, no przed kościołem no, trawniczek wystrzyżony, wszystko fajnie wygląda. I za chwilę Wam jeszcze pokażę jedną rzecz. Tutaj, tutaj jeszcze rzut na ten kościół. Tam w środku ktoś gra na organach, chciałem wejść, ale jest zamknięte, wszystkie drzwi są zamknięte, więc, więc nie mogę wejść, bo chętnie bym Wam pokazał w środku, jak to wygląda, bo jeszcze nigdy nie byłem. Ale zobaczcie, no tak to wygląda i sobie porównajcie z, lichie, z lichieniem, czy z jakimś tam innym <laughs> tworem naszej kultury polskiej, katolickiej. No i tak tutaj mogą sobie tak zrobić skromnie. I wszystko pewnie też ładnie działa. Natomiast jeszcze tutaj ciekawostka taka, też taki kolejny, kolejny rzut dla kreatywnych z agencji, z domów mediowych, z agencji reklamowych, bo tutaj mamy kościół neogotycki z, z tysiąc dziewięćset jedenastego roku. I naraz włączamy teraz machinę czasu. Przesuwamy się, szybko, szybko przesuwamy się, przesuwamy się na niemieckiej wsi w czasie. I gdzie? Lądujemy w dwudziestym pierwszym wieku. I co tu mamy? Ano, mamy Teslę, która się ładuje. Tesla się ładuje. No, takie przygody można zobaczyć na niemieckim wsi, na niemieckiej wsi. Z jednej strony kościół z tysiąc dziewięćset jedenastego roku, a z drugiej strony Tesla. No wiem, wiem, krytycy zaraz powiedzą, że u nas tych Tesli to jest bardzo dużo i każdy w zasadzie już jeździ Teslą, bo Morawiecki obiecał pięć milionów samochodów elektrycznych i każdy już ma. Wiem, wiem, wszystko wiem, ale bardzo mi się to ujęcie podoba. I nie chodzi mi o Teslę, tylko chodzi mi po prostu o to, że z jednej strony mamy dwudziesty pierwszy wiek, a z drugiej mamy teoretycznie początek dwudziestego. Ale jest odbudowany, więc nie wiem, z którego roku to pochodzi, pewnie dawnego. I o to mi chodziło w tym całym planie.
No i jeszcze, kochani, na zakończenie naszej dzisiejszego, naszej dzisiejszej wędrówki, naszego dzisiejszego spacerku, e, jesteśmy na przystanku e, kolejowym e, w miejscowości Friedlos. Tak właśnie wygląda, tak właśnie wyglądają tutaj tutejsze przystanki kolejowe. O, jedzie jakiś tam pociąg sobie, więc niech sobie przejedzie. Dzisiaj spacer był dość krótki, mieliśmy pojechać do tego Bad Hersfeld, ale to zostawiamy sobie na następną okazję. Przed nami święta, które spędzam tutaj w Niemczech, więc, więc na pewno jeszcze będzie trochę czasu, żeby, żeby gdzieś wyskoczyć dalej. A tymczasem powoli się z Wami będę żegnał. Bateria już mi prawie siada, więc, więc, więc no mam nadzieję, że Was dzisiaj nie zanudzę, bo tak w sumie ten filmik o niczym, ale ciężko jest pokazywać nie wiadomo co, jak się jest tu, gdzie się jest i no tutaj nie mam jakichś, nie jesteśmy w Berlinie, nie jesteśmy w Monachium, tylko jesteśmy w małym miasteczku, gdzie staram się Wam pokazać to, co ja widzę i, i jakieś tam moje przemyślenia dotyczące życia na niemieckiej prowincji. No i tak, czekajcie na następne moje odkrycia. Być może gdzieś się wybierzemy dalej do jakiegoś większego miasta typu Frankfurt nad Menem, czy właśnie Kassel, czy Bad Hersfeld. No i to tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłej soboty i oczywiście jak ktoś ma ochotę na wieczorne pogaduszki, to znacie kontakt do mnie. Bis bald und tschüss, meine liebe Freunde.